I walk in the corner with the money on my throat. I walk in the corner, we might get it poppin'.
Hejeczka kochani, witajcie u mnie. Dzisiaj otwieramy dwa kalendarze. Także na pierwszy ogień leci kalendarz od Charms by Twister. Szczerze jestem mega ciekawa, co się znajdzie w tych okienkach. 19, 20. Lecimy. Także najpierw 19. Mamy tutaj jakiegoś zielonego pieseczka. Dwudziesteczka. Niestety powtórka. Kalendarz od Malwy. Zostały tylko 3 okienka do końca, teraz się skapnęłam. Dwudziesteczka. Lecimy. Trudno rozerwało się. Czekajcie. O, dobra, mamy to. Dzień 20, odliczenia do świąt. Mega się starałam przy tych nauszniczkach. Oh my gosh. Jakby to są chyba jedne z najlepszych nauszników, jakie miałam ever. Trochę blisko są siebie uszy. No trochę bardzo blisko. Ale w sumie da radę. Przymierzymy to zaraz. Powiem tak, wyglądają naprawdę świetnie. Także podsumowanko, na pierwszym miejscu nauszniczki, na drugim miejscu ten gumowy piesek, a na trzecim miejscu powtórka tej ośmiorniczki. Także myślę, że przeniesiemy się teraz do Malwy.
Okej, jesteśmy już u mnie, dzisiaj mamy gościa specjalnego. A to nie jest Ola, to jest Kitka! No oczywiście, że Kitka, kto by inny? Otwieramy kalendarze i od razu mówię, że nie mam żadnego pojęcia, gdzie jest 20 od Charms by Twister, ale to sobie otworzymy
Bombastic side eye. Criminal offensive side.
dziewiąteczkę. Jest taka
Strokata.
No, ale dobra.
Gdy nie wiesz, co powiedzieć.
<laughs> To diamenciki.
Przydadzą się.
No, może to chyba. Ja mam podobne nawet.
Oh my god. Thank you.
Reward. To otwierasz.
Czemu?
Bo jesteś gościem specjalnym, bo Kitka nie ma kciuków przeciwstawnych.
Okej.
Tak wygląda dziesiąteczka.
Naczułek.
Uuu.
Ej, jaki ładny. Szkoda, że na środku nie ma diamencików.
Gdzie? A, no ale to nie ma za bardzo jak.
Ale ten jest naprawdę bardzo ładny.
No. Okej, cały czas temu ogłowiu nie ma wędzidła, bo nie chce mi się robić. Ale ten naczułek wygląda przekozacko.
Prezentuje się naprawdę bardzo ładnie.
Tak. Okej, oczywiście naczułek jest na pierwszym miejscu, ponieważ jest naprawdę przekozacki. I wiem, że były tylko dwie rzeczy, ale diamenciki bym dała na trzecim. No, ale są na drugim. Dzięki mega za oglądanie tego odcineczka vlogmasika. Także <laughs> ja tego nie wytnę. Także dzięki mega. <laughs> To ja używam najmocniej w łeb. Teraz jeszcze raz. Tak.
Dzięki wielkiej na razie.
Także dzięki mega za oglądanie tego vlogmasika. Widzimy się już w następnym. To ja nagrywająca to 19, wiedząc, że jeszcze nie wrzuciła 16 ani 18. No, ale no, dzięki mega i nara. Jeszcze oczywiście zostawcie łapki w górę!